Kolejny referent, proszę Państwa, spojrzy na zarządzanie zupełnie innej strony. Zapraszamy, już jest przygotowany, czy przygotowuje się pan rektor wielokrotnie tu przywoływanej Wyższej Szkoły z Nowego Sącza, pan doktor Dariusz Woźniak. Biblioteka do likwidacji, no ze znakiem zapytania, czyli nadzieja, że nie. Spojrzenie zarządzających uczelnią na wyzwania stojące przed bibliotekami szkół wyższych. Zapraszamy.
Proszę Państwa, <clears throat> jeszcze raz dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. To moja druga przygoda ze środowiskiem, można powiedzieć, po konferencji w Nowym Sączu. No i uczę się, cały czas się uczę. Wczoraj miałem okazję, wczoraj miałem okazję do, do kilku rozmów. Dzisiaj cały czas staram się dosyć aktywnie uczestniczyć. Dużo wątków, które chciałem poruszyć, na przykład przedmówca <clears throat> tutaj zwrócił uwagę, więc powoli dochodzę do wniosku, że jakoś specjalnie czegoś nowego Państwu nie przekażę. Raczej takie case study, tak? Raczej takie case study na przykładzie, na przykładzie naszej, naszej uczelni. A to, co tak silno, czy silnie widać, to ten ogrom informacji. Nawet na tej konferencji, ja nie wiem, czy jestem w stanie zapamiętać pięć procent tego, co tutaj usłyszałem. Chwała Bogu, że sobie zapisałem od razu plugin, zainstalowałem wczoraj tego Kopernio i w wolnej chwili, nieładnie rzecz ujmując, nie słuchając, uzupełniłem sobie ten ORCID, bo ktoś mówi, że nie było, ale jest, jest eksport z Google'a na szczęście. Tutaj wyjdę na barbarzyńcę. Od razu Państwu powiem, że jako naukowiec jakoś specjalnie sukcesów nie mam. No ale od czasu do czasu zdarzy mi się coś napisać. A w tym momencie mam taką fazę życiową, oprócz, wiadomo, kryzysu wieku średniego, to mam taką fazę życiową, że strasznie ubolewam nad, nad, nad kryterium użyteczności badań, tak? Nad użytecznością badań. To nawiązując do, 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 do profesora Holendra. Ta użyteczność tam w mojej dziedzinie jest taka sobie, taka sport taki można powiedzieć. Czytamy się między sobą, o, no fajnie. Czytamy się między sobą. A, także <clears throat> też mam kryzys w tym, w tym względzie. Natomiast niestety jako barbarzyńca tutaj w tym środowisku powiem, że pierwszą rzeczą, na, na którą siadam, szukając jakichkolwiek materiałów, jest Scholar. Potem długo, długo nic i jak już faktycznie nie mogę znaleźć czegoś, full tekstu sobie ściągnąć, tak? No to się przejdę, nie? To się przejdę.
Chociaż wydaje mi się, że jakieś tam kompetencje w I T mam. Tak? Kompetencje jakieś tam I T mam. Chociaż rozwój jest tak duży, że po prostu nie nadążam. Nie nadążam. Dla mnie takie największy, mm, największa moja porażka to to, że był czas, że na studiach składałem komputery, do, dorabiałem. Wydawało mi się, że kurczę. I słuchajcie, ja do tej pory nie jestem w stanie zrozumieć tego, że aplikacje działają w tle. Wkurza mnie to niesamowicie i nie mogę sobie z tym poradzić. Bo jestem przyzwyczajony do systemu, gdzie to jeżeli user nacisnął uruchom aplikację, to była uruchomiona. A, no i tak dużo rzeczy nawet na tej konferencji też nie mieści mi się w głowie. Nie jestem w stanie pojąć systemu, chociaż niejednokrotnie mi pani dyrektor naszej biblioteki tu próbowała wytłumaczyć. Nie jestem w stanie pojąć systemu bibliotecznego w sensie systemów elektronicznych. Kompletnie. To, że w ogóle nie ma centralnego systemu w Polsce, to mi się w ogóle w głowie nie mieści. To, że jest P B N i Polon, ja tego w ogóle nie rozumiem. To dlaczego są dwa? Oprócz aspektów organizacyjnych i politycznych. To tak, to jest w stanie, to jestem w stanie zajarzyć. Technicznie kompletnie nie. Jeżeli chodzi o, o technologię, to tylko nie wiem, czy to można nazwać wskazówką. Jeżeli biblioteka będzie miała dziesięć systemów, cały czas będziemy niezadowoleni. Musi być przynajmniej nakładka. Musi być przynajmniej nakładka zarządzająca. To wiem ze swojego doświadczenia. Nie ma szans poradzenia sobie z, z taką organizacją, w której działa, systemy informatyczne mają usprawniać, tak? Zwiększać produktywność, wydajność. Jeżeli jest ich kilka, to ja nie wiem, czy nie cofają. Perspektywa mojej szkoły, bo w tych rozmowach wczorajszych, tak jak słucham, no jest to inna perspektywa. Większość z Państwa to reprezentuje biblioteki duże. U nas jest trzech pracowników. Biblioteki duże na dużych, dużych organizacjach, tak, korporacjach, dużych korporacjach. <clears throat> U nas jest mała. Uczelnia, uczelnia nasza dwadzieścia siedem lat, też bez jakichś specjalnych, specjalnych tradycji. A my nie skupiamy się na, na, na rozwoju naukowym. Tak? To, że prawo się zmieniło, to w sumie dla nas nie ma większego znaczenia, bo jakoś specjalnie nigdy nie byliśmy w tym kierunku sfokusowani. Szkoła jest biznesu w sensie taka, że od samego początku była projektowana jako praktyczna. Naukowo coś tam próbowaliśmy się rozwijać, ale pieniędzy z tego jakichś dużych nie ma. To szczerze powiem jako rektor. Nie? No to nie jest ta skala w tym sensie, bo duże uniwersytety to są duże pieniądze, to ja to, to, to wiem. Tak? <clears throat> <clears throat> U nas bardziej takie hobby. No, konsekwencja do biblioteki jest taka, że mniej jest tych obowiązków, mniej jest tych obowiązków z, z tym obszarem związanych. A, ale oczywiście przed oceną parametryczną, bo tutaj wczoraj jedna pani powiedziała właśnie, że i były takie uczelnie, co ostatniego dnia i tak spuściłem głowę, no to my. <clears throat> Taka prawda. A tylko trzy kierunki. Gdzie tylko, to nie wiem. Trzy kierunki, długo bym musiał rozwodzić się, dlaczego taka polityka. Management i computer science oferowane po polsku, po angielsku, stacjonarnie, niestacjonarnie, management jeszcze po rosyjsku, czyli trzy. To jest to wyzwanie językowe. A trochę tak na schizofrenika wyjdę, ale tak trochę jako rektor, trochę jako ekonomista i trochę jako taki od szkolnictwa wyższego. Te trzy programy na studiach niestacjonarnych idą wykłady full online, tak? Full streamowane. Za chwilę powiem, że to ma znaczenie dla biblioteki. A z tym, że można sobie przyjść do sali, tak? Jak ktoś ma taką chęć, to przychodzi sobie do sali. Jak nie ma takiej chęci, to sobie ogląda na telefonie. Warsztaty, czy te ćwiczenia, nazwijmy sobie różnie. <clears throat> Generalnie jak student wybierze, tak? Jak ma ochotę, to ma tak, a jak ma ochotę, to ma inaczej. Ja i nie będę się rozwodził nad tym, czy paka to przełknie, czy nie przełknie, przełknie. A technologia idzie bardzo do przodu i dla nas to jest dobrze. Z tym, że to, że jesteśmy bardzo zaawansowani technologicznie, to, yy, to powiem wam, że to nie wiem, czy to oznacza, że my jesteśmy przygotowani do wyzwań współczesnych. Technologicznie tak, technologicznie tak. Natomiast czy do wyzwań nie jestem, nie jestem przekonany. Tutaj no, już wielu przedmówców mówiło o tych trendach światowych. Sam profesor w, na konferencji przed rokiem, i to jest, można powiedzieć, spisane, opublikowane, też przedstawiał trendy. <clears throat> Ja do tych trendów tylko bym dodał, bo demografia jest jasna, internacjonalizacja, migracje to te, te też nie, nie budzi wątpliwości. Zmiana stylu studiowania, może nie na medycynie, nie wiem, ale ja powiem tak, że jak jeszcze jak ja studiowałem, co nie było aż tak dawno temu, większość studentów pracę traktowało tak dorywczo. W tym momencie, mówię o młodych ludziach, młodych, młodych. W tym momencie większość chce pracować. Studiując. Studiując. Mało tego, tutaj też pojawił się ten wątek, jak tej informacji jest dużo i wymagania się zmieniają często, no to wiadomo, że przez całe życie uczenie się jest, jest rzeczywiście uczeniem się przez całe życie.
E, dlatego jak ktoś mnie zapyta, ilu macie studentów, to studentów w sumie nie mamy dużo, ale mamy około dwa tysiące userów. Usersi tacy po prostu różni. Ja nie wiem, czy no oni nie są ustawowo wszyscy studentami. To są słuchacze, to są kursanci, różni, różniaści. W wieku od tam osiemnastu do, do a z Ukrainy to, to, to część jest to siedemnaście, tak? siedemnaście do sześćdziesiąt cztery. Tak, ostatni taki dyplom wydałem. Podpisywałem. <clears throat> Czyli bardzo duża, bardzo duża różnorodność. Bardzo duża różnorodność też, uciekł mi ten slajd, jeżeli chodzi o, o, o nację, tak? Ale to głównie dotyczy studiów stacjonarnych. Studia niestacjonarne, a studia niestacjonarne silnie oparte na oszczędności czasu. Silnie oparte na oszczędności czasu. Profile, które oferujemy, są profilami praktycznymi. Tu, tutaj z profesorem na, na, na przerwie rozmawialiśmy. Profil praktyczny ma sześć miesięcy praktyk. To i dobrze, i źle. Organizacyjnie jest to pewne wyzwanie. Chyba że uda nam się naszą wizję doprowadzić do końca, żeby ja bym chciał, żeby jak najwięcej studentów pracowało dla nas. A da się to zrobić. Nie, broń Boże, nie jest to łatwe, nie mamy pasma sukcesów ani nic takiego, natomiast wydaje mi się, że to taki uniwersytet praktyczny ma rację bytu. Yy, wiadomo, tak jak mówię, no, to wszystko, o czym opowiadam, ma znaczenie dla biblioteki i dla miejsca, który yy, dla tej biblioteki w naszym systemie, bo to, od czego na szczęście nie zacząłem, jest to, że outsourcing to nie, że jest pomysł wczoraj, nie, tak, z, z dyskusji, tylko realnie siedzieliśmy przy kartce i próbowaliśmy z tego wyjść, można powiedzieć w ten sposób. <clears throat> Krótka historia biblioteki. Było dobrze, było dobrze, może tak. Czyli wiadomo, jakieś tam początki, budowanie od zera, e, pasja twórców przyczyniła się do tego, że powstała nieduża, wiadomo, do, jakoś nigdy nie byliśmy dużą uczelnią, nieduża, ale taka, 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 taka bardzo nowoczesna, powiedziałbym, uczelnia, biblioteka. Mało tego, z racji tego, że naszym partnerem jest National Louis, no to mieliśmy dostęp dawno, dawno temu, z tej perspektywy patrząc, do ich zasobów. No to od razu można powiedzieć w rankingu wysoko, tak? No bo fajne zasoby, które no, w życiu byśmy sobie my nie mogli pozwolić, ani w tamtych czasach żadna inna polska uczelnia. W sensie kasy. A, a więc było dobrze, no ale potem Krach, można powiedzieć, na rynku. Bardziej odbił się na, na, na tych uczelniach, wiadomo, niepublicznych. Mniej na uczelniach publicznych, no ale pewnie w jakimś, w jakimś stopniu też. Dużo trudniejsza sytuacja finansowa. A prawie kompletne przez chwilę ograniczenie zakupów, redukcja kadry, czyli takie rzeczy no niezbyt przyjemne, no, no ale tak było. No i można powiedzieć po tym przemodelowanie zupełne targetu modelu biznesowego, to jak tu kolega wcześniej <clears throat> prezentował. Można powiedzieć, że udało nam się z tego wyjść i cały czas w tym momencie, no cały czas patrzymy, tak jak mówię, może trochę bardziej niż, niż te, to, to myślę, że to jest ten, ten, ten problem motywacji bodźców do zmian. Fajnie, że środowisko zauważa trendy, tak jak ja obserwuję. Przepraszam, to są takie moje, że tak powiem, przemyślenia, tak nie jest to wystąpienie jakieś naukowe. A tak jak środowisko zauważa te, te, te rzeczy, bo wszyscy z Państwa, to co mówię tutaj za chwilę przedstawię funkcje, które ja widzę w bibliotece, to raczej nie jest nic nowego dla Was, z tego co słucham, tak, nawet na tej konferencji, ale, ale jednak ta presja ekonomiczna. Presja ekonomiczna jest ogromna, wydaje mi się, że większa. I jeżeli popatrzymy sobie na, nawet na, na, na przeczytamy coś z, z zarządzania zmianą, to Państwo przeczytają, że z zewnątrz ta zmiana rzadko wychodzi. Mimo że na sali są pasjonaci, no, no, naprawdę super tutaj ludzie, których poznałem, czy wcześniej w Nowym Sączu. No, można powiedzieć, taka prawda organizacyjna jest taka, że głównie jednak te czynniki zewnętrzne wymuszają zmiany. I teraz nawet taki wskaźnik, tutaj fajne były dzisiaj te dane na samym początku, ale taki wskaźnik, tylko, tylko sam, sama powierzchnia czytelni, powiedzmy, tak, do liczby studentów to jest słaby wskaźnik ekonomicznie. Wykorzystanie, o to tak. Nie? Wykorzystanie. I to wykorzystanie po prostu jest u nas małe. Decyzja, no niełatwa, tak? Niełatwa, bo tak jak mówię, bibliotekę budowali pasjonaci, teraz już po dwudziestu kilku latach, no po prostu przywiązani, tak, do tego. Decyzja, ścinamy powierzchnię o siedemdziesiąt procent. Dlaczego? Bo była pusta. Co z tego, że studenci mieli możliwość przyjść i pracować. A koszt, koszt alternatywny to jest, no przepraszam was, że tak wprost powiem, ale metr kwadratowy wynajęcia powierzchni. A ja wiem, że niektórym się to nie mieści w głowie. My, ponieważ mamy ten profil praktyczny, bo to wszystko jest tak powiązane. Mamy profil praktyczny. Dla mnie jest dobrze, jak na uczelni ja mam firmę.
Bo oni mimo świetnie rozwiniętej komunikacji elektronicznej, jak mam dyrektora na piętrze albo poniżej, to ja z nim rozmawiam codziennie przy samochodzie, jak wyjeżdżamy albo ten. No, inna jest, inna jest ta komunikacja, on może powiedzieć, słuchaj, potrzebuję takich ludzi, jak to można załatwić. Więc y, cały czas te, te, te zmiany są. Oczywiście sama czytelnia przekształcona jako miejsce do pracy, a no i skupienie się na, na, na kontrolowaniu głównie elektronicznych zasobów. Za, za chwilę to jeszcze troszeczkę rozwinę. Wsparcie instytutów. No. I cały czas naukowo to nie jest nasz główny cel, natomiast instytuty dla nas, dla mnie, to są takie firmy. Mamy trzy kierunki, stąd trzy instytuty. Jak jest instytut, strasznie długa nazwa, ale generalnie psychologii, no to <clears throat> oni powinni sprawdzić się na rynku. Czyli co robią? Opiniują. Opinie, tak? Testy psychologiczne, ktoś przyłazi, wyposażyliśmy tam salę, zdobyliśmy uprawnienia, jakieś tam papiery. I można normalnie u nas wykonać badania. Robią to nasi psychologowie plus studenci. Tak? Plus studenci nadzorowani, tak? Przez tych psychologów. Jak jest Centrum Ino- Instytut Informatyki, no to oni specjalizują się w software'ze, w modelu takim, że są programiści, no głównie nasi absolwenci, plus pomocnicy, tacy junior programist, czyli studenci roku trzeciego, powiedzmy, i, i trzeciego i pół. <clears throat> To dałem kursywą, bo to jeszcze nie do końca mi wychodzi. A tutaj to, z czym wiążę przyszłość, to jest wsparcie takie wywiadowcze, tylko nie dla dużych firm, które mają dużo większe możliwości niż my i co najwyżej mogliby się roześmiać, gdybym mu coś, coś takiego zaproponował, tylko dla małych, które nie mają czasu na wyszukiwanie informacji, a dla nich te informacje też są ważne. Nie stać ich po prostu, żeby sobie tam kupić, no nie mówię w Bloombergu, ale u, u polskich tych, tych firmach dostępu i zamówienia raportu, jeszcze raportu na sto stron i przeczytania go ze zrozumieniem. <clears throat> Niejednokrotnie tutaj słyszałem, że no, mam takie wrażenie, tak, po, po, po tych spotkaniach, że biblioteka, środowisko czu, czuje się takie troszeczkę odrzucone przez, nie wiem, przez brak w ustawie, przez to, że nie traktuje się biblioteki jakoś specjalnie i tak dalej. No, w moim przypadku jest, biblioteka jest bardzo cenna, ale no, razem z kadrą, to co tutaj kolega przedstawiał, razem z kadrą, razem z dziekanatem, no, pracuje na całość, tak? Na, na całość, na, na poziom, na poziom usług, tak? Na poziom usług, jaki, jaki oferujemy. No, nie ma u mnie jakiegoś specjalnego statusu.
Ta wyspa, nie? Że to taka wyspa będzie i tu będzie biblioteka i tu, i tu, tu będzie pani, najczęściej kobiety, tak? <clears throat> Która tam będzie coś tam pomagała. No i kilka rzeczy, które wprowadziliśmy lub wprowadzamy od pierwszego października, żeby, no nie wiem, być może to Państwu coś tam, coś tam pomoże, no a przynajmniej nie zaszkodzi, najwyżej można zapomnieć. Tak? <clears throat> Po pierwsze, to jest strażnik popytu. Popytu na to, że wszyscy, kadra wiadomo, lepsza, gorsza, no jak ludzie, tak? Każdy by chciał zamówić literaturę, żeby ci studenci musieli czytać i tak dalej, i tak, i w sylabusie walnąć z dziesięć pozycji. Tylko, <clears throat> tylko po prostu i dziekan, czyli szef programu, tak? Nasze funkcje rektor, dziekan to trochę inaczej niż na państwowych uczelniach. No ale dziekan to jest, to jest dyrektor programowy, tak? <clears throat> Dyrektor produkcji. A czuwają nad tym, żeby to było sensowne. Kto przeczyta dziesięć podręczników? Kto? Przecież ja y, sam, jak jestem wypoczęty i mam dzień, jestem w stanie ze zrozumieniem przeczytać artykuł albo pół artykułu. No nie więcej. Pół artykułu mówię, bo ostatnio czytałem trzy razy ten sam, bo próbowałem go zrozumieć. No nie daję rady więcej, no, no nie wiem, no takie mam możliwości poznawcze, tak? Więc musi przejść przez sito. Wiadomo, że system nam ułatwia to, że jest to trochę łatwiej zrobić, tak? No bo ściągnąć sylabusów, powiedzieć po pierwsze, po co ci tyle, po drugie, nie mamy tego na e-booku, akurat tu yy, yy, kryptoreklama, ale ten serwis jest dla mnie idealnym serwisem. Świetne funkcje, a tylko ludzi trzeba do tego przekonać i, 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 i w jaki sposób przekonujemy. Wsparcie procesu dydaktycznego. Teraz Państwo pewnie zauważyli, że coraz więcej o, w ogłoszeniach o pracę jest coś takiego jak ten, niech będzie, że data analyst, tak? Data analyst, czy tam, nie wiem, jakiś tam obrabiacz danych. Obrabiacz danych. Uważam, że wykształcenie bibliotekarzy to jest w dużej, dużej części właśnie taki, taki, takie umiejętności są kształtowane. Tak czy inaczej my to mamy na managemencie. <clears throat> A, ale wsparcie procesu dydaktycznego przez bibliotekę to jest po pierwsze wstęp, czyli no, takie można powiedzieć szkolenie z biblioteki, ale głównie z zasobów cyfrowych, jak korzystać, pod nazwą takiego, dlaczego Google to nie wszystko. Tak? A są efekty już tego programu prowadzonego od lat trzech, że bardzo nam wzrosło wykorzystanie zasobów cyfrowych. Przedtem też je mieliśmy, ale studenci tak jak ja, jako naukowiec, najpierw sięgali do Google'a, a potem myśleli, a może kliknę w bibliotekę.
A pozyskiwanie informacji i ochrona własności intelektualnej pół na pół z prawnikami i wprowadzenie, pierwsza część seminarium dyplomowego jest prowadzona przez bibliotekę. <clears throat> A oczywiście takie bardziej tradycyjne, czyli wsparcie studentów i kadry. I tutaj, nie wiem, taka ciekawostka, za chwilę jak skończę, to już Państwu pokażę. W jaki sposób to rozwiąza- rozwiązaliśmy teraz, ale jakie są jeszcze możliwości techniczne. Bardzo dla mnie ważna informacja z e-booka jest taka, że pik jest o dziewiętnastej. To da się zrobić. W sensie, żeby wtedy było wsparcie z biblioteki, bo na pewno ktoś, czy to będzie wykładowca, czy to będzie student, czegoś nie będzie umiał włączyć. To na sto procent. Wydawnictwo u nas jest mało, to jest małe znaczenie, tu bym jakoś specjalnie nie przesadzał. Od czasu do czasu. Repozytoria i to, co kolega tutaj podkreślił, bo to myślałem, że będzie innowacyjne, ale nie jest niestety. Ja tu mam zapisane wsparcie clouda. Wsparcie clouda to znaczy, jeszcze raz, jak nie ma czapki, to systemy są nieużyteczne. Z punktu widzenia rektora mówię. Z punktu widzenia rektora, bo rektor po prostu musi pójść, prorektor obojętnie, tak sobie to wyobrażam, musi pójść, szczególnie w dużych organizacjach i zapytać, to co w tej bibliotece, co wy tam macie i tak dalej. A ja nie mam na to czasu i nie chcę komuś zawracać głowy po prostu takimi rzeczami. Ja chcę mieć taki raport codziennie rano, do którego sobie mogę kliknąć i zobaczyć kilka wskaźników najistotniejszych. No ja wiem, bez jakiejś tam bardzo wielkiej głębokości, tak? No ale przynajmniej jakieś dane są. Przynajmniej jakieś dane są. Ile osób korzysta, dlaczego korzysta, czy to wzrasta, czy spada, po co to kupiliśmy, jak tego nikt nie używa i tak dalej. Więc wsparcie systemu, systemu to jest wsparcie na przykład gromadzenia pra-, prac, tutaj repozytorium. Dla mnie kolos-, ogromnym zaskoczeniem jest to, że repozytorium instytucjonalne u nas ma tak dużą oglądalność. No ja wiem, że to głównie przez to, że ładujemy tam prace, wyróżnione full teksty. Ale tak czy inaczej, ruch generowany jest bardzo duży, tak? Ruch ge-, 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 generowany jest bardzo duży i tutaj, żeby nie wyszło, że nic nie czytam, to w tej publikacji właśnie rok temu pani doktor Karciarz miała taki artykuł, to tytułu nie pamiętam, ale było o tym, jakie są kompetencje generalnie, tak? I jakie są zawody przyszłości, to w tych funkcjach, które w, e, mamy na, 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 na uczelni, no to właśnie jest trener źródeł informacji, kurator pamięci, detektyw do spraw danych, no to nazwy są szumne, tak? No ale funkcyjnie to wygląda tak. Natomiast taka ciekawostka, w jaki sposób można wesprzeć online studentów, to tylko chciałem Państwu, kończąc, pokazać No najprostszy, o, Marysia już napisała właśnie tutaj, że pozdrowienia e, dla uczestników. Czyli to jest rozwiązanie z Facebooka, który pewnie większość Państwa zna. Jak to nie wystarczy, w sensie, no wiadomo, organizacyjnie musimy być tak, żeby pracownik biblioteki o dziewiętnastej pracował, to jest jasne. Ale to da się zrobić. E, pracować może z domu, tak? Nie musi siedzieć w bibliotece, broń Boże. Natomiast jeżeli czat nie wystarczy, no to mamy rozwiązanie audio-wideo z kolejkowaniem. No zobaczymy po prostu, jakie duże będzie rzeczywiście zapotrzebowanie. Audio-wideo z kolejkowaniem to jest o tyle lepsze to, to wideo, że student może udostępnić pulpit i powiedzieć, że tu klikam i kurde nic, a nie tłumaczyć, nie? Tekstowo. A nie tłumaczyć tekstowo. Wydaje mi się, że, że to spotka się z, z zainteresowaniem studentów. Także dziękuję bardzo. Jestem oczywiście dzisiaj do, do końca do dyspozycji, gdyby ktoś chciał poruszyć inne tematy, na przykład natury takiej ekonomicznej, finansowania publicznego różnych rzeczy. Ja jestem otwarty na argumenty, również na finansowanie bibliotek.
Dziękujemy.